Kochani, z tej strony Vanessa, czyli beautyvtricks, witajcie na moim kanale. Dzisiaj mamy taki film vlogowy, ale to nie jest taki zwykły vlog. To będzie vlog zmieniana stylu. To będzie metamorfoza, ym, ulepszenie. <laughs> Wiecie, bo ja mam taki problem, że ja bardzo mm, lubię wygodne rzeczy. Ja lubię wygodne rzeczy, ja lubię czuć się wygodnie. Um, u mnie jest wygoda, a później jest dopiero jakieś tam, powiedzmy, poczucie estetyki, styl. A moja siostra ma tak, że u niej to wyczucie estetyki jest na wysokim poziomie i nawet jeżeli ona ma wy- wyglądać jakby dobrze, to i tak umie się ubrać tak, żeby jej było wygodnie, ciepło i tak dalej. Ja tego nie umiem. Korzystając z okazji, że moja siostra jest w Olsztynie i spędza u mnie prawie trzy dni, to stwierdziłam, że poświęcimy dwie trzy godzinki na wypad do galerii. Ja się na nią czekam, bo ona jest na mieście. Jemy śniadanie i idziemy do galerii. Właśnie odgrzewam goferka dla Seli. To jest Sela. Sela nie jest stylowa dzisiaj, bo jest w moich rzeczach, jak widać.
Sela nie wzięła ciuchów ze sobą.
Tak, bo Sela miała przyjechać tylko na jeden dzień, została na trzy, więc jest w moich, w moich ciuchach.
Ja mam teraz ciuchy młodszej siostry.
To są moje najdłuższe spodnie, słuchajcie, które mi sięgają gdzieś mniej więcej dotąd. A, a Seli na Selę ledwo są dobre, także witajcie Selę, Selę w moich ciuchach. Ym, robimy śniadanko i zaraz zrobimy maczkę. I to jest macza z Moja Macza. Się nazywa tak, Moja Macza.
I to jest moja ulubiona szklanka.
Tak?
Tak.
Bierzemy taką łyżeczkę, to jest taka specjalna łyżeczka, łyżeczka, która była w zestawie do specjalnej miseczki. Mamy wodę taką gorącą, ale nie wrzącą. I mieszamy takim, takim, taką miotełką. Nie wiem, jak to nazwać. Miotełką. Powiedzmy, że to jest miotełka.
Okej.
Można to też rozrabiać w tym, w shakerze. I jak już się zrobi taka pianka, to znaczy, że już jest gotowe. Więc odstawiam. Biorę szklaneczkę. Nalewam rozmieszanego mleka. Ja najbardziej lubię ryżowo-kokosowe, ale takie też jest spoko. Wlewam. I teraz biorę sobie spieniacz. Spieniam. Dodaję teraz syropu klonowego.
Yeah, słodkie.
Zabije smak mleka, którego nie lubisz. I dodaję maczkę. I patrzcie, jak odmierzony. Patrzcie, jaka ładna.
Beautiful.
Mm. Zawsze mi przykro jest mieszać, bo to tak wtedy brzydko wygląda. Dobre? Dobre, approved. No to dobrze. Się ogarniamy, Sela je, jedziemy.
Sela zawsze je.
Nie wiem, czy już widzieliście w ogóle film z mojego studia, ale ja jestem nadal zachwycona tym, jak to wszystko wygląda, więc jeżeli nie widzieliście, to musicie kliknąć tu albo tu, nigdy nie wiem. Tu albo tu wyskoczy Wam link z filmem o studiu, a ja się maluję szybko. Raz, dwa, trzy. Gotowa. Jesteśmy już w galerii. Co robisz?
Jesteśmy w galerii. To jest Nessa, moja ikona stylu.
Że tak, nie starałam się ubierać jakoś specjalnie, tylko po prostu tak jak, nie wiem, wychodzę do sklepu właśnie albo z psem na spacer, żeby Sela właśnie zrobiła mi super metamorfozę. Ogólnie Seli powiedziałam, że ma być elegancko, ale wygodnie i też przyjemnie i też nie kiczowato i coś takie? Nie wiem. Wybieraj. Ty wybierasz, ja ubieram.
A jaki?
Sela powiedziała, że najpierw musimy się przejść, także przechodzimy się i patrzymy. Kurtka ładna, jaki kolor w ogóle. Jestem w przebieralni w Zarze i mam już swoją pierwszą stylówkę. <laughs> Zaraz ją ubiorę. A Sela szuka dalej. Pokażę wam numery artykułów. Tutaj spodnie i kapelusik. Sela, miałam być ikoną stylu.
Moim zdaniem wygląda zajebiście.
Spodnie z Zary to jest w ogóle hit, bo one są...
No dobra, pomijając rozmiarówkę, bo jakby
Nie dość, że mam jakiegoś... Patrz, co to jest. <laughs> Jakiś, to jeszcze ledwo się w niej zmieściłam, a to są mom jeansy w rozmiarze, w rozmiarze trzydzieści osiem. Ja zazwyczaj noszę trzydzieści sześć, więc w ogóle pomijmy to. Ale nie, Sela, ja nie wyglądam dobrze.
zajebiście wydłużają nogę. I moim zdaniem zajebiście. Oh yeah. Ja bym tak wyszła. Tylko musiałabyś mieć jeszcze koczek i wyglądałoby to bardzo, bardzo ładnie. Zróbmy tak z daleka ujęcie. No dobra, spodnie są złe, ale udawajmy, że one są ładne.
One są złe.
Że to zwykłe mom jeansy.
To, to jest fajne, tylko chyba troszkę za duże też. To.
No, ma być oversize'owe.
Ale te spodnie, słuchajcie, te spodnie po prostu... Nie, czekajcie, ja, ja zaraz to zmienię.
Nie no, kocham Nessę bardzo, ale um, nie rozumiem jej punktu widzenia. No.
Udajmy, że spodnie są czarne.
Tak, udawajmy, że spodnie są czarne i tak opadają ładnie.
Okej. Teraz, teraz ma to jakiś sens. Natomiast um, dla mnie ten sweter jest za duży i on przez to, że ta pacha to jest taka wyciągnięta, strasznie się marszczy. I to nie wygląda dobrze.
Albo musiałoby być głębsze, to po prostu.
Ale? Tak, nie. Sweter. Patrz, jakby sweter był powiedzmy normalny, to zobacz, jakby to dużo lepiej wyglądało, tak? Podoba mi się ta kamizelka. Ze wszystkiego najbardziej podoba mi się ta kamizelka. Uważam, że jest cute. I sam sweter ogólnie też jest cute.
I moi, moim zdaniem sweter jest zajebisty. Jest cute i mi się tak podoba ten wydłużony rękaw.
Sweter też. I on jest miły, bardzo miły, więc może to sobie wezmę, tylko rozmiar mniejszy.
Jest cudowny. A.
Dobra, teraz Sela mi da body. Nie wiem, czemu jest w rozmiarze L, ale dostałam L-kę body. Dostałam spodnie takie. Takie.
Y, to nie miała być...
<gasps> Jezu, jak się przestraszyłam.
<laughs> To nie miała być L-ka, ale nie, nie mogłam znaleźć innego rozmiaru, więc uznałam, że i tak przymierzę.
Boże. Aha, okej, no to dobrze. I do tego mam... <gasps> Pardon. I do tego mam to, tak? Tą, o, tą marynarkę. No to już mi się podoba bardziej. Poczekajcie, ale nie ma... Aha, dobra, jest tu. X L.
No, ma być duże.
Aha. Super.
Cool.
Sexy.
Cool. Dupa cool. Cyc cool. Plecy cool.
Ale pokaż się ładnie. Ale to odchodzi, żeby ona była taka duża, bo jak chodzisz, to się wydaje, że masz takie szerokie ramiona i twoja głowa jest taka. I ona tak...
Moja głowa jest tak duża, że jej się nie da pomniejszyć.
<laughs> No właśnie. Dlatego tym bardziej ty możesz sobie pozwolić na jeszcze szersze ramiona. I wygląda to po prostu świetnie, jak ona jest taka duża, leista. Jeszcze ten materiał to po prostu...
Słyszycie? Świetnie. To ja bym pasek tu dodała.
Nie no, spoko, jakby pasek jest git. Tylko że właśnie jak potem będzie ci na przykład za gorąco, będziesz chciała zdjąć pasek, to od tego jest właśnie te body, żeby było takie...
No
Mm. Fajne jest, podoba mi się te body, ale mogłoby być mniejsze.
No, coś chyba trochę. Ale ogólnie jakby, tylko niestety to patrzę.
Ale spodnie... <gasps> O no! O, o. Pokaż się jeszcze w lustrze.
No zdecydowanie jest to lepsza stylówka, aczkolwiek ja uważam, że wyglądam jak Mike Wazowski.
Chyba ty.
Bo mam, bo mam takie patyczki i taka jestem okrągła.
<laughs> No! Odchodzi. Nie okrągła, tylko tak masz...
Kwadratowa. Wydaje mi się, że spodnie sobie zostawię, bo są mega wygodne. Są takie, wiecie, że się, <laughs> jak się najem, to nie będą ściskać. A, a wyglądają tak classy. Stylówka numer trzy.
Wzięłam ci mniejszy sweter, żebyś nie narzekała na X L.
Dobra. Tutaj macie numer artykułu. Tutaj macie spodnie, takie brązowe. To dobrze widzę?
Tak, brązowa.
Brązowe. E, I koszulę.
Ta koszula to jest złoto.
Taka lniana jakby ona chyba jest.
Hmm. Żeby nie było, ja sobie to wyobrażałam delikatnie inaczej, plus
Ale ogólnie tak, sam sweter jest cute, sama bluzka jest cute, ona jest taka fajnie marszczona i same spodnie też są cute.
spodnie są ekstra, tylko że spodnie w ogóle what the fuck?
Ale wszystko razem niestety wygląda źle. Poza tym to jest też trzydzieści osiem. Widzieliście, jak nie mogłam się zmieścić w te jeansy trzydzieści osiem, a tu mam po prostu, to mi spada z tyłka. Zobaczcie, ile tu miejsca mam jeszcze dodatkowego. E, także troszeczkę zmieniamy opcję na stylówkę numer trzy. Zmieniłam bluzkę i zobaczcie, jak tutaj widać, jak duże są te spodnie.
No. Ale gdyby one były dobre, to by to miało naprawdę ręce i nogi.
Wyglądałyby cute.
To wygląda cute. Wygląda bardzo cute.
Natomiast weź puść.
Wyobrażam sobie to jeszcze, żeby jakby to było pomarszczone i to by było satynowe na przykład, to by wyglądało tak.
No.
Puszczam.
Natomiast ym, wygląda to tak.
<laughs>
<laughs> Wygląda taki kwadrat. Tak, stylówka numer trzy nie do końca siadła, ale no niestety z rozmiarami nie poradzimy się. Idziemy chyba do innego sklepu, bo ogólnie jakoś wcale nie mogłam nic znaleźć. Teraz jesteśmy w Bershce i to, co mi Sara wybrała w Bershce, o wiele bardziej mi leży. Zaraz ubiorę. Jaram. W Zarze też coś kupiłam i ja w ogóle wam zrobię na koniec takie podsumowanie rzeczy, które kupiłam z tych zakupów. A tu Sela.
I moje pokryte spodnie.
I w ogóle Sela po prostu spodnie, czajcie.
Bluzka jest prześliczna. Spódnica jest oczywiście za duża.
Wyglądasz jak taka y, y, córka bogacza w wersji Y dwa K.
Nie, wyglądam, jakbym była na wakacjach i zapomniała czegoś ciepłego, więc taką. Nie leży mi spódniczka.
No.
Zdecydowanie.
Ale gdyby spódnica była inna.
Bo spódnica też jest za krótka.
No zdecydowanie.
Bo nie, spódnica mi nie leży, bo też dziwnie wygląda. Ale
Musisz wyjść kawałek do światła.
to prawda. Ale górę ta koszula mi bardzo leży.
Koszula jest piękna.
Jestem w ogóle, ona mi tutaj wszystko tak trzyma.
Zbliżymy na pis.
Zobaczcie, ono tu jest twarde.
To są jakieś winy tak samo.
I mega.
Very cool.
Też jest całkiem fajne. Tylko troszkę takie nieciepłe na pewno.
No.
Tak mi się wydaje.
Nieciepłe i niemiłe i...
Nie, miłe jest troszkę takie. Takie spoko.
Nie wiem.
Zaraz pokażę numer referencyjny produktu. Tutaj ta kurteczka.
Koszuli czarnej. Spódnicy, ale ona jest tak beznadziejnie uszyta, że ja bym nawet jej nie przymierzała.
No. Mm-mm. Buty. W planach e, była taka koszulka, ale niestety ma tak zrobioną e, tutaj szyję, że nie mogę jej przełożyć przez głowę. To jest na małe główki jak coś. Mamy tu jeszcze takie spodnie, niestety one źle na mnie leżą i widać w nich bieliznę, która teoretycznie jest niewidoczna. A, ale bardzo fajny sweterek znalazłam, zaraz wam podam numer artykułu. Spodnie nie podaję, bo nie dość, że zamek ledwo zapięłam, to jeszcze są takie bardzo, no bardzo nie, nieatrakcyjne. Unieatrakcyjniają sylwetkę. No i jeszcze ta koszula jest y, oprócz w czerni, to jeszcze jest właśnie w takim pięknym kolorze i jeszcze w bieli, więc no, daję tylko znaka. Niestety tu się robi takie coś w spodniach.
Iu.
A w ogóle zamek ledwo zapięłam, więc taki jest.
Ale zamek w ogóle, zamek z boku jest jakiś bez sensu. On się bardzo odznacza.
I tu się w ogóle robi, zobacz, takie coś od zamka.
No.
No nie, nie wygląda to dobrze. Nie. Ale sweterek jest mega miły.
Sweterek jest cute.
Mega miły. Ja stwierdziła, że ma dosyć, że ja nie będę ikoną stylu nigdy. <laughs> Nie no, Selego boli głowa, ja już też nie mam prawie czasu, więc stwierdziliśmy, że ten czas spożytkujemy na piciu kawy, herbaty i jedzeniu ciasta. A jeżeli spodoba wam się ten film, to i następnym razem jak Sela przyjedzie, nagramy po prostu taki przegląd mojej szafy i Sela mi z tego zrobi styl. Żyjesz? Ogólnie pani jakaś zestresowana była, nie dość, że zdała nam złe ciasto, to musiałam wymienić. To jeszcze ja dostałam e, dużą, e, nie, średnią herbatę, zamawiając małą herbatę, a Sela dostała małą kawę, zamawiając <laughs> średnią kawę, ale już... Ach. Zamówiliśmy ciasto pomarańczowo-makowe. Słuchajcie, ono smakuje jak święta.
Zimowe.
Pyszne jest. Już jestem u fryzjera, zaraz poproszę Lubi, żeby mi nagrała właśnie z tyłu, jak wyglądają.
Odrost.
I nie ma odrostu. Już mamy kolejny dzień, więc pokażę Wam, co finalnie kupiłam. Hej Lolu. Cześć Lolku, pokaż się. Taka słodzina z Ciebie. Um, więc tak. Pierwsza rzecz, którą wzięłam, to jest ta koszula z Bershki w rozmiarze M. Tutaj macie jeszcze raz numer produktu. No była przepiękna, zastanawiałam się też między tymi dwoma kolorami jeszcze, czyli bielą i takim beżem, ale jednak postawiłam na czerń. No ojejku, ale pani obudziła pieska, co? Sorki. Sorki, ale to jest ładne światło do pokazywania rzeczy. Z Bershki jeszcze wzięłam ten sweterek, on jest mega mięciutki, to nawet widać, że on jest mięciutki. I ja go wzięłam w rozmiarze L, bo on jest właśnie taki fajny, jak jest oversize'owy. Jak jest dopasowany, to troszkę mniej, ale no, kto co lubi, ja wziąłem właśnie taki. Będąc przy kasie, zauważyłam jeszcze taki sweterek, on jest z tego samego materiału, <laughs> co ty? On jest z tego samego materiału, co ten, znaczy może nie z tego samego, ale z podobnego właśnie takiego wykończenia jak ten na guziki, więc jeszcze go wzięłam. Takie wiecie, nawet żeby posiedzieć sobie po domu, pochodzić. Tutaj macie, co mnie zaczepiasz? Tutaj macie numer artykułu, bo ja go jeszcze nie pokazywałam. O tak, ale pazury groźne, tak. I wzięłam jeszcze takie kolczyki e, różnokolorowe. Stwierdziłam, że są cute i do jakichś makijaży na pewno fajnie będą wyglądać. Jak widzicie, Loli się bardzo podobają. Tak, Lolu? Fajne, ale nie gryź, nie wolno gryźć. Mm-mm. E, nie, tego nie ruszamy. Tego nie ruszamy. Nie ruszamy tego, dupko. Z Zary finalnie wzięłam dwie rzeczy. Wzięłam tą bluzkę ze ściągaczami w rozmiarze M. Tutaj macie numer artykułu. To jest taka basic bluzka. Była w fajnej, fajnej cenie, więc stwierdziłam, że, że spoko, że wezmę. No i wzięłam te spodnie. One bardzo ładnie e, grają z moją sylwetką. Tutaj macie numer artykułu. I one mają taką fajną nogawkę, tutaj taką lekko rozciętą. Ogólnie mają taki materiał, który wygląda trochę na elegancki, ale są tak wygodne, naprawdę są tak wygodne, że to jest taki, to jest taki ideał, którego właśnie szukałam. Coś trochę eleganckiego, troszkę wygodnego i troszkę, troszkę takiego basicowego. To jest taki, taki ideał z tych zakupów, co właśnie szukałam czegoś takiego. Um, nie wyszło to tak, jak miało <laughs> wyjść. Ogólnie plan był, żeby tych stylówek było więcej, żeby one były bardziej takie eleganckie i tak dalej, no ale Sela nie miała vibe'u, po prostu um, nie mogła się odnaleźć. Rozumiem totalnie, bo jak mam migrenę, to też jestem totalnie nie do życia. Więc um, nagrałyśmy tylko tyle, ile ona dała radę. Później powiedziała, że ją boli głowa, więc totalnie odpuściłyśmy. Więc stwierdziliśmy, że nadrobimy to, jak przyjdzie drugi raz. No i jeżeli Wam się taki odcinek spodoba, to po prostu ogarniemy takie stylówki z mojej szafy i zrobimy takie czyszczenie szafy razem wspólne. Dajcie znać, czy w ogóle chcecie taki odcinek, bo ja bym naprawdę zrobiła tutaj w tej szafie mojej mocne czystki, bo ja wiem, ja po prostu wiem, że ja połowę z tych rzeczy nie noszę, połowa z tych rzeczy się marnuje, a tak naprawdę noszę, nawet nie wiem, co ja noszę. Noszę trzy rzeczy na krzyż, naprawdę. Widzicie mnie na stories w trzech rzeczach na krzyż, gdzie jest mi wygodnie i ciepło, albo wygodnie i chłodno, <laughs> zależy od pogody.
Mm, Także chciałabym zrobić takie naprawdę mocne czyszczenie szafy, e, odsprzedać te rzeczy na Vinted, czy po prostu komuś oddać z rodziny mm, i zrobić sobie taką szafę, żebym ja też wiedziała, jak się ubierać, bo ja mam sporo takich pojedynczych, ładnych rzeczy, ale nie umiem tego sklecić w całość. Więc tak, ym, dajcie znać, czy chcecie taki film. Ja się żegnam i widzimy się na kolejnym e, odcinku. Od razu Wam powiem, że będzie teraz sporo fajnych filmów, bo zbliżają się święta, więc będzie jakieś gotowanie na pewno, będzie coś z prezentami, e, może będą jakieś kalendarze adwentowe, także mm, zasubskrybujcie. Jeżeli Wam się podobał e, odcinek, kliknijcie łapkę w górę. E, no i zapraszam Was na mojego insta. Pożegnaj się, Lolu. Buziaki, pa! Nie?